Witam wszystkich w odcinku czterdziestym. Jak widzicie, znajduję się w Lavaridge Town. W tym mieście znajduje się gym, prawda? Ale przed tym, niż wybiorę się do gyma, muszę przygotować swoje Pokemony i wybrać odpowiednie do tej walki. Przeciwnik posiada Pokemony typu ognistego. Nie wiem, czy będą tylko typu ognistego, czy Flannery będzie miał jakieś inne Pokemony, na przykład ognisto-wodny Pokémon. Może być taki Pokémon. Nie wiem, czy może być taki Pokémon, nigdy nie widziałem. To by była ciekawa kombinacja, prawda? Ehm, tak więc muszę swoje jakieś Pokemony przygotować, więc tak. Yy, pomyślałem sobie wczoraj, że wymienię Lombrego, prawda? Lombre ma niski poziom, ale później przypomniałem sobie, że Lombre ma dwa typy. Ma typ yy, trawiasty i typ wodny, czyli ataki ogniste chyba powinny być neutralne. Jedyny minus jest taki, że jest niskiego poziomu i nie może za bardzo walczyć. Dodatkowo wiem, że Aron jest słaby na ten typ y, ognistych Pokemonów. Jest stalowym, kamiennym. Kamienne chyba Pokemony powinny być odporne na ataki ogniste, a może są nieodporne, tylko neutralne, dlatego jak mnie zaatakuje, to dlatego, że jest typem stalowym, dlatego dostaje obrażenia, więc muszę jakiegoś Pokemona jednego wymienić. Myślę, że wymienię go Lombre na Numela. Numel jest ciekawym Pokemonem, jest Pokemonem ognisto-ziemnym. Ziemne ataki powinny zadawać obrażenia tym nie kamiennym, tylko ognistym Pokemonom. Więc zobaczę, jak Numel będzie się spisywał tutaj. Czyli wybieram Lombre. Przykro mi, kolego, byłeś od samego początku mojej drużynie, ale muszę cię tutaj zostawić. Dobra, i teraz przyjrzę się, czy na czy mój Numel ma pełno zdrowia. Tak, jest zdrowy. Jeszcze jakimś cudem on posiada jakiś przedmiot. Nie pamiętam, żebym mu jakiś przedmiot dawał. Tam posiada ten przedmiot. Raspberry posiadał ze sobą. Ciekawe, co to jest za berry. Zaraz zobaczę.
O, tutaj jest Raspberry. Dobra, leczy przed y, obrażeniami ognistymi. T B R. Tak więc jeszcze miałem zobaczyć na Numela jego statystyki. Specjalny atak jest lepszy od obrony i specjalnej obrony jest o wiele lepszy od jego prędkości, ale jego atak i tak jest o wiele większy. Nie podoba mi się, że takie statystyki ma. Przecież jeszcze miałem zobaczyć jedną rzecz i teraz klikam niespodziewanie, dziwnie. Dobra. czterdzieści tackle grow. Może zmniejszyć atak przeciwnika. Dobra, spróbuję użyć Numela. Zobaczę, jak się spisze w mojej drużynie przeciw ognistym Pokemonom. Dostanie on jeszcze yy, Expshera, żeby podlevelował w czasie walki z Landerem. Chyba tak przeciwnik się nazywa. Więc zobaczę teraz, jak mi pójdzie walka tutaj z tym trenerem gyma, liderem Flannery. Jak myślicie, za pierwszym razem uda mi się pokonać tego gym leadera? <laughs> Mi się wydaje, że chyba raczej nie. Dobra, kogo na pierwsze miejsce wrzucam? Wellowa, Arona może wrzucę na pierwsze miejsce. Zobaczę, jak on będzie sobie radził z... Nie będzie sobie radził, prawda? Na jakiegoś innego Pokemona powinienem go wymienić. Moje Pokemony nie są przygotowane tutaj na tą walkę z tymi ognistymi Pokemonami. Dobra, już raz nacisnąłem, teraz drugi raz nacisnąłem. Tutaj nie ma przejścia. Nie wiem, co to są za... Okej, gdzieś wylądowałem. Dobra, nie wiem, co się dzieje kompletnie. Tutaj są dziury, nie dziury, wyskakuję, przeskakuję, wszyscy mnie atakują. Dobry, dobra. Masz Slugmę.
Take down powinien. Uuu, nie trafił. Jak mi przykro. Aron zobaczy, ile obrażeń zada. Krytyczny cios. Ale atak nie był super efektowny. O, nawet nie udało mi się go zabić. Dobra. Na szczęście kamienny atak nie jest skutecznym atakiem. Dobra. Yy, stalowe oczywiście nie będą skuteczne na Pokemony yy, ogniste. Jakbym trafił za pierwszym razem, więcej obrażeń zadał temu Pokemonowi. Tam sobie obrażenia robię. Chyba ten takedown był bardzo złym, a to bardzo złym yy, atakiem, żeby mu dać zamiast headbutt. Sam sobie obrażenia robi. To nie jest nic dobrego. Numel ani razu nie dostał tutaj doświadczenia. Dobra, zostało mi pięć Pokemonów. Aran, Aron okazał się dosyć słabym Pokemonem tutaj. Dobra, tu mogę przeskakiwać. Tu Flandry widzę, że tutaj czeka na mnie. Tak chyba się nazywa. Dobra. Breloom sobie nie poradzi. Breloom będzie wrzucony na pierwsze miejsce, by po prostu Leech Seeda rzucić, czyli nie będę go w ogóle używał. Dobra. Następny Pokémon yy, idzie Sableye. Zobaczę, jak Sableye sobie będzie radził tutaj z tymi Pokémonami. Jest mały labirynt z tego, co widzę. Nie chcę ominąć żadnego trenera. Chcę zobaczyć, gdzie się znajdują wszyscy trenerzy, żeby jak najwięcej punktów doświadczenia moje Pokémony dostały. Dobra, tutaj nie ma przejścia, czyli cieszę się, że wybrałem się pierwszą drogą tutaj. Czyli jest pierwszy trener, tutaj jest jedyna droga yy, znajdująca się akurat tu. Jestem ciekawy, czy tam nie ma wyżej jakiegoś przedmiotu, prawda? Jeśli pójdę w górę... Nie, nie ma przedmiotu. Myślałem, że jakiś przedmiot będzie ukryty. Niestety nie. Czyżby czekała mnie tutaj podwójna walka? Wydaje mi się, że tutaj jest bardzo ciężka podwójna walka z tego, co widzę. Że wyskoczy tutaj dwóch trenerów i później tutaj wyskoczy trzeci. Zobaczę, czy mam rację. Oczywiście. Chcieli mnie nabrać.
Ale ja wiedziałem i przygotowałem Pokemony. Dobra, ma jeden Slugma, drugi ma Numela. Czyli Numel jest bardzo pospolitym Pokemonem z tego co tu widać. Yy, na początku wezmę, zaatakuję Numela Fake Outem, a Secret Powerem próbuję ubić Slugmę. Pięknie. Swellow radził sobie wyśmienicie z tymi ognistymi Pokemonami. Teraz Fury Swipes na niego i Secret Power znowu. Jak widać, Swellow jest strasznie silny przeciwko tym Pokemonom, zadziwiająco. Oczywiście jest o wiele poziomów wyższy od przeciwników, dlatego zadziwiająco Numel nie dostał żadnego poziomu jeszcze. Dobra, tu jest przeskok dalej. I tutaj jest następna droga. Dobra, pójdę najpierw do góry tutaj. Uff. Nie chciałem przeskoczyć, popełniłem błąd. Mogę zawrócić? Następna podwójna walka, jak miło. Wybrałem się nie tą drogą, co trzeba. Z możliwością ominięcia trenerów. Nie podoba mi się to. Kecleon. Co to jest za Pokémon dziwny? Nigdy go nie widziałem. Dobra. Fake outa go. Ty Secret Powerem wykończ Numela. Ten Pokémon okazał się o wiele bardziej wytrzymały. Ten Kecleon. Kameleon prawie. Dobra, ładnie Sableye, dwudziesty szósty poziom. Numel jeszcze nie może sobie poradzić z tym, nie dostaje żadnych poziomów. Okazuje się, że Swellow jest dosyć silnym Pokemonem.
Dobra, dwóch przeciwników pokonanych. Czy to będzie trzeci przeciwnik? Nie, tutaj następna podwójna walka czeka na mnie. Nie, pojedyncza, czyli z lewej strony jest jakieś przejście. Zobaczę teraz, jak Sableye sobie poradzi, sam na sam z Numelem. Pierwszy atak, który wykorzystam, będzie Fake Out. Zabiorę mu trochę punktów zdrowia. U, krytyczny cios, mało punktów zdrowia mu zostało, więc teraz wykorzystam Nightshade'a, żeby go dobić. Nightshade powinien zadać wystarczającą ilość obrażeń, żeby przeciwnik padł. Nie zadając obrażeń mojemu Sableyowi. Dobra, Numel dostał następny poziom, dwudziesty drugi. Yy, chyba ma złą naturkę i więcej ataku będzie dostawał. A może od tego nie zależy, czy więcej, czy nie więcej. Nie wiem, jak działają naturki. Może podczas próby ataku zmniejszają czy zwiększają się obrażenia, prawda? W zależności od naturki. Dobra, tutaj jest przejście, tutaj jest przejście. Dobra, to na razie wskakuję na lewo. A, czyli to tutaj było przejście, jak miło. Czyli nieważne, że tutaj zeskoczyłem. Tam było przejście tego miejsca. Czy tutaj będzie górne przejście? Zgadza się. Czyli tutaj przejścia nie mają żadnej różnicy. Tutaj jest nowe przejście, ale ym, brakuje mi jeszcze jednego tam przejścia z prawej strony, prawda? Jak wyskoczę tutaj, to górna droga ma jakieś inne przejście. Uuu, tutaj jest takie przejście, które, które nie ma drogi. Aha, o, rozumiem, to jest takie normalne przejście, przeskakuję. Dobrze wiedzieć. Czyli już mniej więcej znam zarys tej tutaj drogi. Tutaj widzę, że będzie pojedyncza walka, bo gdzieś musi się znajdować tutaj przejście, prawda? Dobra, jakiego Pokemona będziesz posiadał? Slugmy. Uwielbiają tego Pokemona tutaj. Wszyscy są w niebo wzięci tym Pokemonem. Dobra. Fake Out bardzo mało punktów obrażeń zadało i na całe szczęście użył tej obrony tutaj. Spróbuję Nightshade'em pokonać tego przeciwnika.
Jako że użył obrony. Dobra, nawet nie zadaje mi dużo obrażeń ten Pokémon. Zadziwiająco tutaj Pokémony mają bardzo, są bardzo niskiego poziomu. Jak z Watsonem walczyłem, to się męczyłem przez tydzień praktycznie, prawie przez dwa tygodnie, żeby pokonać go. A tutaj na razie z tymi przeciwnikami bardzo łatwo mi idzie. Dobra, tu jest przeskok. Tutaj jest walka, czyli tu są dwie drogi. Dobra, dziewczynka chce walczyć ze mną. Kobieta. Dobra, i ten przeciwnik będzie miał Meditate'a, a psychiczny Pokémon, nie podoba mi się to. Walczący psychiczny Pokémon. A, ochronił sam siebie, nie zadał mu obrażeń. A to dziadyga. Nie udało mu się użyć tego ataku. To znaczy ataku tej obrony. Bardzo mało obrażeń zadałem mu. Muszę Nightshade'em, Nightshade'em atakować, żeby zadać mu jakieś obrażenia. A on chroni sam siebie. Uuu, chcę chyba, żeby wszystkie ataki mi się skończyły. Nie chcę pozwolić, żeby mi jakieś Nightshade zostały. Dobra, spudłował ten atak. Ładnie go ubiłem. Pięknie. Teraz z lewej strony zobaczę, gdzie mnie wrzuci. Aha, z powrotem mnie wrzuciło. Zobaczę z prawej strony, gdzie mnie wrzuci. A, z powrotem, czyli to jest taki mały labirynt, yy, gdzie jest po prostu e, powrót do poprzedniego miejsca. Czyli jedyna droga jest tutaj u góry, która wrzuci mnie. Dobra, tutaj są teraz dwie drogi zadziwiające. Zobaczę, gdzie mnie ta droga powiedzie. Już tutaj nie widzę żadnych trenerów jak na razie. A, udało mi się dotrzeć do niego. Dobra, myślę, że dłużej nie przedłużając, zacznę walkę tutaj z nim. Nawet nie pamiętam jego nazwy. Flannery. Witaj, Flannery. Czas na walkę z tobą.
Jestem ciekaw, jak mocno, jak mocno, tylko jakie poziomy będą miały jego Pokemony. To jest kobieta? Flannery? Myślałem, że to jest on. Dobra, nie jest tak strasznie. Numer dwudziesty czwarty poziom. Krytyczny cios, bardzo dużo obrażeń zadanych. Nightshade teraz. Zadziwiające jest to, że wygląda on na to, że on jest o wiele słabszym przeciwnikiem niż Watson. Jak na razie mi się tak wydaje. Albo moje Pokemony są o wiele lepsze. Dobra, użył Hyper Potiona. Zadziwiający, prawda? Przeciwnik, lider gyma ognistych Pokemonów posiada Potiony. Pięknie, krytyczny cios. Wow, jeszcze nie skończył atakować mój Sableye. Nie wiem, co robi ten Sunlight. Obawiam się, że zada mi jakieś obrażenia i że ubije mojego Pokemona. Dobra, posiada Slugmę, nie wymieniam na innego Pokemona. Zobaczę, jaki poziom ma. dwudziesty czwarty, nie tak strasznie. Nadal słońce mocno praży. Nie wiem, czy ten atak zwiększa obrażenia yy, ognistych Pokemonów. Uuu, nie trafił swoim atakiem. Overheat. Ała, to chyba zaboli. I to jak zabolało. Dobra. Swellow, twoja kolej. Jeden Pokémon padł, zostały mi cztery Pokémony. Coś mi się myśli, że ten Sunlight zwiększa. Wow. Swellow okazuje się super silny. Czy wyjdzie na to, że mój Swellow jest tak silny, że zabije każdego Pokemona? Dobra. Camerupt. Zobaczę, ile obrażeń zada mu. Jest o wiele wyższy poziom. Dobra. Użył znowu Sunday, ale już prawie jest na wykończenie przeciwnika. Czy to znaczy, że ataki ogniste będą miały podwojoną moc? Jestem ciekaw, czy przeżyje Swellow mój atak. Nie mój atak, tylko jego atak. Dobra.
Dobra, Breloom, idź. Wiem, że jesteś słabym Pokemonem na te ogniste Pokemony, ale powinieneś go ubić z fizycznego ataku. Oczywiście przeciwnik jeszcze ma jednego Hyper Potiona. Słońce dalej praży. Headbutt. Mój Pokémon teraz padnie? Oczywiście, że padnie. Nie wiem, czy nie popełniłem błąd i nie powinienem użyć Leech Seeda na tego Pokemona. Dobra, idź numer. Dwa Pokemony mi zostały, dwa na dwa. Ma niski poziom ten numer, ale chyba nie będzie mnie atakował z ognistego ataku. Użyj Magnitude. Przeżył ten cios. Szóstka. Szóstka nie jest zbyt dobrym atakiem. Ha. Jest, jest super efektywny, ale nie zadał zbyt dużo obrażeń. Ale jak widać, łuf, łuf, łuf. Wow, ledwo co przeżył. Ale przeżył. Nie wiem, czy mi się fartło, czy nie. dziewięćset punktów doświadczeń, prawie tysiąc. Torkoal. Oczywiście nie zamieniam Pokemona na jednego. Został jeden Pokemon na jednego. dwudziesty dziewiąty poziom. O dobra. Został mi Combusken do walki. Jeden na jednego. Dawaj, z double kicka. Pociągnij mu. Ała. To jest dobra. Na tego Pokemona muszę zostawić jakiegoś innego Pokemona na sam końcu. Jak się okazuje, Torkoal jest bardzo odporny na te ciosy. Zakochał się w Torkoalu i dlatego nie mógł zaatakować. Jeszcze sparaliżował mnie. To jest wręcz niemożliwe.
Dobra, pokonał mnie Flannery. Pokonała mnie. To nie jest żeńska osoba, to jest kobieta. Kobieta mnie bije. No dobra, i przegrałem. I zapomniałem bardzo ważnej rzeczy zrobić, prawda? Mimo że przegrałem, moje Pokémony dostały yy, jakiś tam poziom, ale popełniłem bardzo, a to bardzo duży błąd. Yy, mianowicie yy, tym błędem było to, że zapomniałem zapisać przed wejściem do gyma i teraz moje całe przygotowania poszły na marne i po prostu będę musiał wyjść z gry, żeby gra się nie zapisała, a tym samym moje Pokémony nie zostały podtrenowane. Tak więc w następnym odcinku myślę, że pójdzie mi o wiele lepiej. Poszło mi lepiej w tej walce niż z Watsonem. Z Watsonem to w ogóle nawet przegrywałem pierwszymi jego ym, podopiecznymi, prawda, trenerami, asystentami. A tutaj z Flannery nawet, nawet mi dobrze poszło. Doszedłem aż do jej ostatniego Pokemona. Jak się okazało, mój ognisto walczący Pokémon nie był w stanie zadać żadnych obrażeń Torkoalowi. Mam sam Torkoala, zobaczę jakim typem jest Pokemona ten Torkoal. Prawda, złapałem go. Może będzie lepszy od Numela, chociaż Numel, jego atak ziemny jest super skuteczny na Pokemony ogniste. Jedyny minus jest taki, że muszę go jakimś cudem szybciej podlewelować. Może będę go używał w podwójnej walce, dzięki temu szybciej podleweluję. Ale nie chcę, żeby tracił zdrowia. Nie, nie wiem po prostu, co mam zrobić. Teraz jeszcze sprawdzę Torkoala, jakim Pokemonem jest. Jest tylko ognistym Pokemonem, czyli przeciwnik musiał mieć bardzo, a to bardzo yy, dużo obrony jakimś cudem, prawda? Zwyczajnej. Czyli jedyny ym, sposobem, żeby go pokonać, to jest, żeby Numel go zaatakował i Numel go wykończył. Hmm. Czyli już wiem, co mam zrobić w następnym odcinku. Przygotuję się lepiej, spróbuję bardziej podlewelować Numela. Może wrzucę go do podwójnych walk. Może Magnitude jest takim atakiem, że będzie zadawał obrażenia dwóm Pokemonom naraz. To by było wręcz super. Może dzięki temu bardzo szybko poziomy dostanie i będzie w stanie sam tego Torkoala pokonać. Tak więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. Życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.